Ścisłe centrum Józefowa to znany wszystkim mieszkańcom teren pomiędzy ulicami Wyszyńskiego, Parkową, Sosnową i Świderską. Czy za dwa lata będzie wyglądał właśnie tak? W czwartek dwudziestego pierwszego października odbyła się sesja Rady Miejskiej, na której dominował właśnie ten temat. Zgodnie z porządkiem obrad radni uchwalili zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Centrum Józefowa.
To, co dzisiaj uchwaliliśmy, jest to zmiana tylko w kilku punktach. Chodziło nam o, tutaj o dwie sprawy. Zrealizowanie naszego pomysłu na zabudowę centrum, to znaczy był ogłoszony konkurs przy udziale Stowarzyszenia S A R, Stowarzyszenia Architektów, prawda, Polskich, bo bardzo nam zależało, aby ten projekt był zrobiony przez ludzi no, najbardziej światłych, przygotowanych, czyli co? No zależy nam na jakości, na jakości miasta. I to był jeden punkt. A druga rzecz, mieliśmy kilka wniosków od mieszkańców, którzy nie byli zadowoleni z poprzedniego planu i mieli pewne propozycje odnośnie własnych działek i te też zostały uwzględnione.
W kolejnych punktach obrad radni przegłosowali uchwałę zezwalającą na oddanie w użytkowanie wieczyste terenów pomiędzy ulicami Wyszyńskiego, Parkową, Sosnową i Świderską.
Jeżeli sprzedalibyśmy tą działkę, nie mielibyśmy żadnej możliwości ingerencji, co na tym terenie powstanie. Natomiast oddanie wieczyste użytkowanie przy załączeniu tego opracowania, prawda, urbanistycznego, mówimy, że kto wygra przetarg, dostaje wieczyste użytkowanie, ale y, musi pobudować to, co my mu prezentujemy. Czyli mamy kontrolę nad tym, co tutaj powstanie.
Dzięki tym tak istotnym uchwałom w centrum miasta powstanie nowoczesny kompleks usługowy.
Usługi rozproszone chyba się, są mało opłacalne. Natomiast jeżeli my to wszystko skupimy w samym centrum, to wydaje mi się, że tutaj będzie się to opłacało tym usługodawcom, bo tych usługobiorców będzie dużo. My nie mamy rynku. Wydaje mi się, że takie centrum, tak zabudowane, przecież zawsze zaraz się pojawią jakieś kafejki, jakieś inne rzeczy, że ludzie się zaczną spotykać, rozmawiać ze sobą, a to też cenne.
Tak oto jesteśmy świadkami kolejnego kroku na drodze do tego, by Józefów był jeszcze piękniejszy i bardziej przyjazny mieszkańcom.
Sądzę, że jest realna szansa, aby za dwa lata o tej porze ten pierwszy fragment miasta był już zrobiony, bo uważam to za bardzo ważne.